Witam, witam. Stan Retro z tej strony. Chciałem tutaj przedstawić moje nowe lampki zakupione w zeszłym tygodniu na weekendzie na Carbucie, więc przeważnie kupuję rzeczy, których nie mam, ale jak są takie lampki, no to będzie albo do zastępstwa na wybór, która lepsza, mniej porysowana, czy bardziej estetycznie to wygląda, albo na wymianę, ale jak są dwie lampki, to się na, to się na pewno przydadzą, bo jedna będzie stała po lewej stronie półki, a druga po drugiej stronie, więc tak to się prezentuje. PlayStation z silniczkiem w środku, taki wiatraczek, kręci tą wodą. W środku są oczywiście mm, symbole PlayStation z przycisków, które znajdują się na padzie. X, kółko, kwadrat, trójkąt. Tu mamy lampkę, która się wyłącza i zmienia kolor. Jeszcze chyba tu, jak się wkładało baterię, to mrugało i zmieniało kolor po jakiejś tam sekundzie. I tu mamy lampkę z Xboxa. Nic się nie kręci, bo to jest po prostu taki, taki pojemnik, można powiedzieć, szklana butla z przyciskami od Xboxa Y, B, X i A. Więc tak to wygląda. Oczywiście Xbox znaczek musi być. Tu jest akurat na baterię. Ta lampka, to światełko też na baterię, a to jest akurat do kontaktu przez przewód, bo jednak żarówka musi być zasilana prądem, żeby to lepiej wyglądało. No w sumie ciągnie to energii trochę, ale ten kręcący PlayStation to mi się naprawdę podoba, więc to jest wypas. Jest nawet cichy, chociaż wiatraczek nie słychać. Bardziej słychać te metalowe znaczki uderzające o, o powierzchnię. Więc tak to wygląda i co będę przedłużał. No, podoba mi się, kolekcjonuję takie rzeczy i na półkę przy grach na pewno będą dumnie stały. Mam nadzieję, że się podobało. Żegnam się, trzymajcie się na razie i widzimy się na live'ie jutro. Na razie, pa.